Śnieżny wieczór, witają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski. Nie zazdroszczę, Włodek, im dzisiaj grać.
Tak, my siedzimy w ciepłej kabinie, tymczasem pogoda rzeczywiście niesprzyjająca. Cały czas pada śnieg, to nie będzie łatwy spacerek.
O takich zagraniach powiadał klasyk: ty do mnie, ja do ciebie. In, Couillard, Downing, Barry, Defu, Manu. Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja.
Był na tyle bezrobotny, że mógłby się zgłosić do pośredniaka. Teraz w szatni trenerzy muszą im nastawić celowniki. Szkoda, mieliby spokojniejsze głowy.
Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. Widać, że będą teraz starali się odrabiać straty, ale nie wiem, czy nie jest to już musztarda po obiedzie.
Wprawdzie, jak mówi stare piłkarskie powiedzenie, dopóki piłka w grze, wszystko możliwe, ale może być późno.
Paweł Brożek, gol i wyrównują. Proszę, wyfrunął w górę jak ptak, a uderzył fantastycznie. W ostatniej chwili przejęli. <laughs> No nie tak to miało zabrzmieć. Zdążył w ostatniej chwili. Przepraszam, oczywiście pomyłka. Xavi. David Villa. Barry. Manu. Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja. Powinien dośrodkować. Pole karne, dośrodkowanie. No jest załamany. Gol samobójczy. To była prawdziwa piłkarska uczta z deserem, wspaniałymi bramkami, taką walką, którą będziemy pamiętali, zmieniającymi się akcjami. Aż szkoda, że się skończyło. Do usłyszenia, mówi Dariusz Szpakowski.